Dzień dobry, cześć. Jeśli chodzi o mój sprzęt, to większość z Was wie, że używam myszek do MMO i wiele osób zastanawiało się, czy jest to w ogóle potrzebne i robiłem już bardzo podobny odcinek, który znajduje się gdzieś tam w lewym górnym czy w prawym górnym rogu pod ikonką i. Tłumaczyłem tam, na czym polega mniej więcej myszka MMO, czy jest to potrzebne. No i powiem Wam szczerze, że do dziś dzień zastosowań dla tej myszki jest naprawdę sporo i nie tylko jeśli chodzi o granie, jest to montowanie filmów, granie w inne gry niż MMO, bo do FPS-ów też się świetnie nadaje. No i stwierdziłem, że na rynku znajduje się dosyć sporo takich myszek, a ja testowałem tylko jedną z tych myszek, więc postanowiłem dzisiaj, że zrobię sobie taką małą serię, gdzie postaram się poskakać właśnie po tych myszkach, posprawdzać je i zobaczymy, czy nadają się do czegokolwiek. Dzisiaj na tapetę trafi akurat dosyć mocny zawodnik, bo jest to Corsair Scimitar Pro, który posiada 12 przycisków z boku, czyli tak jak ja lubię. No dobra, więc do tej pory też używałem myszki, która posiada 12 przycisków i jeśli chodzi o mnie, to jest to po prostu niezbędne. No muszę tego używać i powiem szczerze, że bardzo często, gdy zapomniałem myszki właśnie z tymi bocznymi przyciskami, to po prostu czułem się jak bez ręki i nie byłem w stanie w ogóle prawie nic grać, więc jestem troszeczkę już uzależniony od tego. No i ten mechanizm 12 przycisków bardzo często jest tak, że trzeba się do niego po prostu przyzwyczaić. Ludzie gdzieś tam piszą do mnie, że kupili właśnie tego typu myszkę, no i okazuje się, że mają trudności z przyzwyczajeniem się, więc tutaj nie ma innego sposobu, jak po prostu używać i korzystać z tej myszki, żeby po prostu nabrać wprawy, żeby po prostu, no, przyzwyczaić się do tego, że tutaj mamy strasznie dużo przycisków. Możemy zacząć używać pierwszych paru przycisków i dopiero później stopniowo zacząć sobie włączać coraz to kolejne, więc taki proces uczenia się jest. Ale teraz konkretnie o Scimitarze. Powiem Wam szczerze, że jeśli chodzi o jego wygląd, zacznijmy po prostu od wyglądu. Myszka prezentuje się bardzo ładnie i powiem szczerze, że nie wiem dlaczego, ale wygląda ona, jakby była jakimś takim sportowym samochodem. Bardzo kojarzy mi się właśnie z jakimiś sportowymi samochodami typu jakiś Renault Megane czy coś w tym stylu. Natomiast no jest coś takiego satysfakcjonującego, zwłaszcza w tych żółtych elementach połączonych z tą czernią, co nadaje tej myszce takiego bardzo fajnego uroku. Przede wszystkim, jak to bywa w myszkach MMO, jest to po prostu obły kształt i nie każdy to lubi. Spotkałem się z ludźmi, którzy po prostu nie znoszą tego typu myszek. Jeśli chodzi o mnie, wydaje mi się, że jest to naprawdę idealne rozwiązanie, ponieważ ja tutaj daję taki przykład sflaczałej ręki, czyli jeżeli weźmiemy sobie naszą rękę sflaczałą i postawimy ją na tej myszce, to zobaczcie, jak naturalnie ona leży w naszej dłoni. Oczywiście to zależy jeszcze od naszych preferencji trzymania myszki. Niektórzy trzymają jakoś tak dziwnie. Ja po prostu uwielbiam tego typu rozwiązania.
No i bardzo często one są spotykane właśnie w tych myszkach MMO, więc no nie wiem, moim zdaniem jest super. Jeśli ktoś się boi, że przez przypadek naciśniemy na jeden z tych przycisków w trakcie trzymania, to powiem Wam szczerze, że 12 tych przycisków mechanicznych, nie mówię, że jest trudno je nacisnąć, ale spokojnie możemy sobie za nie trzymać w trakcie grania i nic nie klikniemy, no chyba że po prostu mocno ściśniemy, ale raczej nie ma na to szans, więc poruszanie się tą myszką jest naprawdę raczej łatwe. Kabelek mamy całkiem długi, oplatany, więc raczej nie powinien nam się jakoś tak szybko poszarpać albo zniszczyć. A więc mamy te 12 przycisków. Mamy następnie scroll wheel, który również bardzo fajnie i satysfakcjonująco działa. Ma takie po prostu satysfakcjonujące kliknięcie przy obracaniu. Mamy następnie dwa przyciski u góry, które odpowiedzialne są standardowo za nasze DPI. Mamy z boku na nasz leniwy palec taką fajną podkładkę, też wyprofilowaną w takie różnego rodzaju wzorki. Można powiedzieć, że jest to taki bieżnik, dzięki czemu po prostu łatwiej będzie nam tą myszkę trzymać. No i jest taka troszeczkę właśnie rozlazła w tą stronę, żeby nasza po prostu ręka oraz nasz mały palec miały oparcie w tym miejscu, no po prostu dla pewnego chwytu. Tyłeczek prezentuje się w ten sposób, no i mamy oczywiście logo Corsaira, no i też chyba nie muszę wspominać o tym, że myszka jest podświetlona RGB. Dodatkowo mamy tutaj też taką strefę. Gdy zerkniemy sobie zaraz obok przycisków, mamy taką strefę podświetloną. No i to symbolizuje nam, jaki profil mamy aktualnie włączony, bo profilów mamy parę. No i możemy też dowolnie zmieniać kolory. Także możemy zmieniać kolory wszystkiego, scroll wheela, tego widzicie tutaj światełka z przodu, gdzieś tutaj przycisków bocznych i tak dalej, i tak dalej. Co do specyfikacji, to nie jestem jakimś tam mistrzem i guru, ale myślę, że 16 000 DPI oraz optyczny sensor tutaj raczej bo powinny nam starczać. No, gramy sobie po prostu w MMO, no ale również do innych typów gier będziemy mogli sobie spokojnie dostosować nasze funkcje tak, jak lubimy. Tutaj mamy jeszcze z dołu 4 ślizgacze, które bardzo fajnie naszą myszkę tutaj umobilniają na naszej powierzchni. Ja na przykład używam tego na jakiejś zwykłej podkładce i działa bardzo dobrze. Co do dostosowania, to jest jeszcze jedna naprawdę fajna opcja. Ten panelek z boku, który tutaj widzicie, możemy sobie dowolnie przesuwać, więc mamy też takie narzędzie. W zasadzie to można powiedzieć, że jest to taki imbus, który po prostu wtykamy w to miejsce tutaj, a następnie dzięki temu możemy ten panelek przesuwać w razie czego, gdybyśmy potrzebowali go przemieścić, bo mamy na przykład większą dłoń, mniejszą dłoń, albo według naszych po prostu preferencji. Powiem Wam, że większość myszek nie ma właśnie takiej modyfikacji. Różnie z naszą ręką bywa, no i powiem szczerze, że <laughs> korzystałem z innych myszek i te myszki nie miały tej regulacji, więc ludzie narzekali po prostu, że o, mają za dużą rękę i tak po prostu trącają te przyciski. Tutaj możemy sobie to po prostu dostosować. Jeśli chodzi o software, to jest to akurat bardzo ważne w przypadku tej myszki, ponieważ wszystkie te przyciski, jak i te u góry, no i oczywiście scroll wheel, możemy sobie po prostu przepisać do różnych makr, funkcji, czy po prostu zmienić na jakieś użytkowe właśnie klawisze, które przydadzą nam się w MMO. Ja na przykład używam tych 12 przycisków jako numlocki, czyli num 1, num 2, num 3, num 4, num 5 i dzięki temu w grach MMO jestem w stanie uzyskać dodatkowe 12 slotów. Dołóżmy do tego modyfikatory, robi nam się już 24, więc naprawdę akurat software jest bardzo ważną rzeczą, bo w przeszłości miewałem myszki, które przez software po prostu sypały swoją całą opinię, bo na co mi taka myszka, której nie mogę po prostu ustawić. Interfejs jest przejrzysty, mamy różnego rodzaju profile, które, tak jak już mówiłem, możemy sobie oznaczyć kolorami na naszej myszce, więc w zależności jaki profil sobie wybierzemy, do WoWa, czy do jakiegoś Battlefielda, czy innych gierek, no to będzie nam się po prostu to oświetlenie nam zmieniało, dzięki czemu możemy również też jakby zorientować się, w którym profilu jesteśmy. Profile mogą mieć różne stopnie DPI, czyli jeżeli w grach FPS lubimy mieć więcej DPI, szybszą myszkę i tak dalej, sensitivity, wszystko możemy sobie zmienić. No i możemy to dostosować, również mamy cztery takie standardowe profile zapisywane na myszce, więc jeśli będziemy gdzieś podróżować, no to będziemy mieli już tutaj zapisane w naszej myszce nasze najważniejsze profile. No i ostatecznie wypadałoby powiedzieć, co sądzę o tej myszce i powiem szczerze, że Corsair Scimitar zrobił na mnie bardzo dobre wrażenie. Jest to solidna, fajna myszka. No i powiem szczerze, że po chwili tak naprawdę użytkowania, gdy przesiadłem się z Razer Nagi, to naprawdę było przyjemnie po prostu i czułem się po prostu jak w domu, tylko trzeba po prostu pogodzić się, że jest tutaj nieco parę zmienionych rzeczy. Co jest fajne, to to, że te przyciski tutaj z boku są mechaniczne i całkiem satysfakcjonujące do kliknięcia. Są one wklęsłe bardziej niż wypukłe. Mają też taką teksturkę, która pozwala nam oddzielać te przyciski, więc nie będzie takiej sytuacji, że po prostu te przyciski będziemy mylić, ponieważ one mają taką inną teksturkę. Natomiast jeden problem, jaki ja miałem, to to, że ja akurat ten panelek mam bardzo przysunięty do tej przedniej krawędzi, przez co w momencie, gdy na przykład chciałem kliknąć sobie numerek 1, numerek 2, to po prostu ten panelek tu jest tak troszeczkę nisko osadzony i ja po prostu palcem zahaczam o podłoże właśnie, więc ten panelek mógł być nieco wyżej, ale właśnie przez to, że myszka jest tak wyprofilowana, leci w dół, no to po prostu ten panelek jest dosyć nisko osadzony. No ale powiem szczerze, no jakoś nie przeszkodziło mi to szczególnie, to jest po prostu chwila przyzwyczajenia. To jest chyba jedyna rzecz, do której mógłbym się przy tej myszce uczepić. Kształt jest taki, jaki ja lubię, funkcjonalność jest naprawdę świetna, software ani razu mnie nie zawiódł, a bywały takie rzeczy, gdzie w innych myszkach naprawdę to doprowadzało mnie to do furii, więc to jest naprawdę bardzo duży plus. Solidna konstrukcja, fajnie się trzyma, fajnie się tego użytkuje, no i nie mam naprawdę do czego się przyczepić. Jeśli chodzi o myszki MMO, no to bardzo, ale to bardzo polecam tą myszeczkę.
No i cóż, zobaczymy w następnych naszych odcinkach, jak poradzą sobie inne myszki, więc mam nadzieję, że Wam się taka seria spodoba. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. No i przede wszystkim mam jeszcze dla Was jedną dobrą wiadomość. Firma Corsair akurat podesłała tą myszkę, którą wcześniej widzieliście, więc jest to naprawdę bardzo miło z ich strony. No i również podesłali mi drugą, taką samą myszkę, żebym Wam po prostu rozdał. Na dole w opisie tego filmu znajdziecie, jak zdobyć tą myszkę, jak się zapisać i co oczywiście zrobić. Więc jeśli chcielibyście zdobyć sobie taką myszeczkę, to zapraszam tam na dół. Więc mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, jeśli nie, łapkę w dół. Pa, pa! Oj.